W Amsterdamie ze względu na kryzys mieszkaniowy każdy deweloper, który buduje większy budynek mieszkalny, musi część mieszkań, czterdzieści procent, oddać w użytkowanie miastu. Na własny koszt. A miasto później wynajmuje je po niskich stawkach. Spożycie ziemniaków na osobę. Jak widać, przydomek Łukaszenki król ziemniaków nie jest przypadkowy, gdyż na Białorusi spożycie ziemniaków jest najwyższe w Europie i wynosi sto siedemdziesiąt kilogramów na osobę na rok. Ktoś wpadł na genialny pomysł. Musimy stworzyć kosiarkę na biomasę. Od razu mogłaby żywić się skoszoną trawą. Tym razem nie wyborcza, a Miedwiediew w formie. Skomentował on deklarację Joe Bidena o starcie w wyborach prezydenckich w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku. No i zrobił to w swoim charakterystycznym stylu. No i tu zacytujemy: na miejscu armii U S A natychmiast stworzyłbym fałszywą walizkę z fałszywymi kodami nuklearnymi na wypadek, gdyby wygrał. Protip na dzisiaj: jeśli kiedykolwiek w swoim śnie zobaczysz toaletę, to nigdy jej nie używaj. Turcja, największy importer pszenicy i jęczmienia z Ukrainy, wprowadza sto trzydziestoprocentowe cło na import zboża. A wszystko po to, by chronić krajowych producentów. piętnaście kilometrów od Bydgoszczy został znaleziony pocisk powietrze-ziemia. Jak podało R M F F M, znaleziono na nim napisy w języku rosyjskim. Służby ustalają, jak znalazł się tam ten pocisk.